Teraz Wojtek to wszystko zje. Będziemy patrzyli, jak tyje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jest spotkanie z Chrystusem i rozważanie tego, co On znaczy dla naszego życia. A poza tym ta kaplica jest pod wezwaniem Zmartwychwstania Pańskiego. Stojący przed wami mnich jest zmartwychwstańcem, więc trudno, żeby tajemnica zmartwychwstania tak przemknęła nam w codzienności życia niezauważona. Jest Witold? To jest największy problem. Jest Witold. Co oznaczają poszczególne produkty, które przynosimy ze sobą na ten piękny obrzęd poświęcenia wielkanocnych po-, o-, posiłków. No i tak pomyślałem sobie, że wszystko można zamienić w taką komercję, że mięso i wędliny nie symbolizują baranka, który nas uwolni od śmierci, tylko jak napisał ktoś z, przy, z przyrostkiem K S, czyli ksiądz, że mm, mięso symbolizuje dostatek, a jajka symbolizują wiosnę. Otóż przypomnijmy sobie, że święta wielkanocne dla nas, ludzi wierzących, to jest spotkanie z Chrystusem, który oczywiście jest częścią naszego życia. Jak mówi papież Franciszek, my się mamy cieszyć z wszystkiego, z dostatku, mamy cieszyć się z tego, że jesteśmy zdrowi, szczęśliwi. I to jest taka naturalna radość przypisana do każdego człowieka. Ale powinniśmy czasami cieszyć się również z tego, ile w nas i wokół nas jest Pana Boga. Powinniśmy